Hello, hello moi drodzy w nowym vlogu. Wow, słoneczko, dobrze. No i zaczynamy nowy dzień. Zobaczcie, chcę Wam pokazać okolice, gdzie są zupełnie inne domy. Jesteśmy w Logan Square, idziemy sobie do kafejki teraz, żeby, wiecie, złapać jakąś kawkę, herbatkę, ale coś mi tutaj nie gra kolor. Czekajcie, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Czy to słońce, czy to co? No tak jest lepiej, to chyba słoneczko. No, więc zaraz Wam pokażę te domy tutaj, bo one są bardzo podobne i to są dwupiętrowe i jeden obok drugiego, więc już Wam pokazuję. Moi drodzy, i to jest właśnie ta architektura domków. Tutaj jak one wyglądają, zobaczcie na tamte. Tak to się przedstawia. Bardzo ciekawe budownictwo. Tu jeszcze ktoś ma Halloween, zobaczcie na to. To jest naprawdę scary. Świeczki były pozapalane. Czaszki jakieś, no tak to wygląda. Idziemy, idziemy do kafejki. O, tu jakie ładne. Help each other, czyli pomagaj innym. Jako każdy każdemu. Zobaczcie, tutaj są takie apartamenty i my będziemy skręcać tutaj. Tu jest strasznie, powiem Wam minus Chicago, bo to jest nadal Chicago, jest taki, że z parkingiem jest ogromny problem. Po drugie jest tak ciasno, jeśli chodzi o jazdę, o... No nienawidzę, ogólnie nienawidzę, ale zobaczcie, jakie chmury ładne. No, na pewno Wam w tej kafejce pokażę co i jak. Więc idziemy, idziemy. I tutaj jest ta kafejka, którą dzisiaj chcemy odwiedzić, a mianowicie Oromo Cafe. Wchodzimy i pokażę Wam co i jak.
Moi drodzy, a tu mamy Wrigley Field, Chicago Cubs, proszę bardzo, home of Chicago Cubs. Tutaj zwykle są rozgrywki. Baseball. And football too? No. Baseball wydaje mi się, bo Chicago Cubs to baseball, drużyna baseballu. Tak to wygląda, zobaczcie, jakie ładne restauracyjki. W ogóle już tutaj, no wszystko na święta udekorowane, proszę bardzo. Pójdziemy kiedyś na grę, myślę, moi kochani. No i jedziemy, no i czerwone światło, boom. Tak to wygląda. Hello, hello, moi drodzy, jesteśmy w downtown i chcę Wam troszkę pokazać miasto, dlatego odwracam się, kamerę odwracam, no i będziecie widzieć. Jest tak piękna pogoda, że powiem Wam, aż mi za gorąco. No, cudo, więc już Wam pokazuję.
Moi drodzy, moi drodzy, a tu jest największy Starbucks na świecie, do którego właśnie Was zabiorę. To jest ten Starbucks Reserve. Proszę bardzo, tak się prezentuje w centrum Chicago. I zaraz do niego pójdziemy. Wiecie co, jak go otworzyli, to jest fun fact, to kolejka była chyba na godzinę. Więc tak to wygląda. Idziemy do środka. Zobaczymy, co tam, jak tam jest. Superowy, bo już kilka razy byliśmy. Więc zabiorę Was ze sobą do środka, moi drodzy. I zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda, moi drodzy. Tutaj numerki się zmieniają. Tutaj w tych rurach powyżej mnie często kawa sobie, wiecie, jest no transportowana. Zobaczcie, tu jakie pokłady kawy w tych workach. Tutaj mamy kawkę. Zaraz Wam pokażę Wietnam. Tam jakaś inna, no i Chicago Roastery, proszę bardzo. Oni mają tutaj trzy piętra, na jednym z nich jest taki salty stuff, solone rzeczy, jakieś pizze, kanapki, pokażę Wam. O, tu zobaczcie, jak fajnie to sobie jeździ. Pokazują tutaj chlebki, tu jakieś ciasteczka. Zobaczcie, jak ładnie. Tutaj zaraz Wam pokażę. Tu są kawki różne z tego Starbucks Reserve. Proszę bardzo, Princi Blend, Milano. Dobrze, idziemy dalej. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Tutaj robią kawę, tu w tych tubach jest właśnie przesyłana. I tutaj mają akurat takie rzeczy bardziej słodkie, widzicie? Mają jakieś coffee, takie maritizo, tiramisu. Tutaj sernik z malinkami, tak wygląda. I cannoli. Tutaj te tarty, ojej, te czekoladowe są przepyszne. Tu ciasto oliwa z oliwek, tu czekoladowe tarty, tutaj croissanty. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jest bardziej sekcja słodka, moi drodzy. Kolejne piętro tam jest, gdzie Mamy soloną sekcję, salty, czyli kanapki, pizzę i w ogóle. I zobaczcie na to, moi drodzy, jak to super wygląda. Przepięknie. Moi drodzy, zobaczcie, jakie superowskie pudełko jako prezent. Tutaj mamy 6 tych właśnie Starbucks Reserve na świecie. I takie ładne kubeczki, jak one wyglądają. Tutaj jest Seattle, Chicago, Milan, Szanghaj, Tokio i Nowy Jork, więc no, bardzo ładne, bardzo fajna inicjatywa, żeby mieć takie kubeczki. One są bardziej na espresso, ale tak to wygląda, więc dzisiaj jesteśmy w Chicago, moi drodzy. I tutaj, moi drodzy, robiona jest kawka. Zobaczcie na to. I serwują tutaj różne pizze i takie rzeczy, bardziej solone. Tu znowu mamy, widzicie, te koło, które jest superowe. Idziemy tam. Pokażę Wam zaraz. Zaraz Wam pokażę. Są pizze różne. Wydaje mi się, że to tutaj jest. Ale nie zobaczę. O, widzicie, nawet mają słodkie przekąski tam. Ale najważniejsze, co tam jest, to to. Czekajcie, nie wiem, czy ja będę w stanie Wam to pokazać, bo jest tyle ludzi, że szok. Ale zobaczcie na to. Tu sałatki, tam mają różne przekąski, awokado toast, szakszukę nawet serwują. I tam są pizze, których nie mogę, które są bardzo dobre, ale nie zauważę ich, bo wiecie, tyle ludzi, że szok. Ale tak to wygląda. To jest kolejne piętro. Piętro numer 2, moi drodzy. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Jeszcze Wam powiem, co wcześniej pokazywałam te kubeczki. To jest 6 Starbucks Roastery. Więc tak to wyglądało. Zobaczcie, jak można sobie usiąść i właśnie pić kawkę, jeść, odpoczywać, chillować. Jest strasznie dużo ludzi. Więc tak to wygląda. Jedziemy na trzecie piętro, moi drodzy, gdzie są alkohole, bar i w ogóle. Ja myślałam, że tu są 3 piętra, a tak naprawdę tutaj jest 5 pięter, moi drodzy. Nie 3, 5. Więc jedziemy. Zobaczcie, tutaj też są siedzenia.
Dobrze. Idziemy, moi drodzy, idziemy. Tak, i tutaj wydaje mi się, że mamy bar. A może i nie. Widzicie, jak ja się orientuję dobrze? Co my tu mamy, moi drodzy? O, tu też są czekoladowe croissanty, to co na pierwszym piętrze, tiramisu i w ogóle. Może i kawa tu nadal jest. Może i kawa tutaj nadal jest. Chyba tak, moi drodzy. A nie, drinki też mają. Tak, przyrządzają różne rzeczy. Nie, tu nadal jest kawa, moi drodzy. Tam są drinki i w ogóle. Więc idziemy teraz na czwarte piętro. Jedziemy na czwarte piętro, moi drodzy. Tam, gdzie w końcu są różne alkohole. Nie, żebym była alkoholiczką, ale chcę wam pokazać, jak to wygląda. Już jesteśmy praktycznie przy końcu. I też stoliczki superowe, moi drodzy. Tak to wygląda. Zobaczcie na widok. Pięknie. I idziemy. Tutaj jest sekcja alkoholowa. Spójrzcie na to. Różne aperole, nie aperole. Zobaczcie. No jak bar. Po prostu bar. Ludzie sobie popijają. Jest ogromny, powiem wam. To nie jest jakiś malutki bar. Tylko jest ogromny, więc idziemy, idziemy. Tu można sobie kubeczki takie ładne Starbucks Reserve kupić. Proszę bardzo, one są w cenie $30. Idziemy. Zobaczcie na to. No bardzo przyjemnie. No ale bar jest imponujący, powiedzcie mi. Tak to wygląda. Moi drodzy, a takim wejściem wchodzi się na dach. Zobaczmy, jak to wygląda. Uuu, spójrzcie na to, moi drodzy. Ale jest malutki bardzo. Pierwszy raz, bo koleżanka nam powiedziała, że mają również dach. I tak się prezentuje. Pokażę Wam z tej strony. Jesteśmy na piątym piętrze. Proszę bardzo. Takie widoki.
Moi drodzy, moi drodzy, zbliżamy się, mogłabym powiedzieć, do głównego punktu atrakcyjnego w Chicago, gdzie zwykle robione są zdjęcia, moi drodzy, weselne. Pary przyjeżdżają, wiecie, no i robią zdjęcia. A mianowicie już idziemy, idziemy. Zobaczcie, jak pięknie, pogoda cudowna. Już Wam pokażę. Zobaczcie, jakie piękne łuki. Tu ktoś jak zwykle śpiewa. Na, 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 na. Zobaczcie. Idziemy, idziemy. O, jest i para. Zobaczcie, jest ślub. Zwykle tutaj są robione zdjęcia. Dokładnie tutaj. Tu chyba jest robione zdjęcie rodzinne. To też Wam pokażę. I zaraz Wam... Oh, sorry. A tu jest Chicago River. Tu zwykle jest zielony kolor rzeki na Świętego Patryka. I tak to się prezentuje. Czyż nie jest pięknie? Muzyczka, zdjęcia. Cudo. I tutaj można sobie wziąć taki river walk, że pochodzić wokół tej rzeczki. Często są też robione takie cruise'y, że wykupujecie sobie i płyniecie i podziwiacie. Tak to wygląda. Zobaczcie, jaki piękny klimat. I tutaj przygotowanie sesji kolejnej. Każdy robi tu zdjęcia, moi drodzy. A no proszę bardzo, on sobie pali fajki. No, taki zainteresowany. Taki koment, moi <laughs> drodzy. No zobaczcie, jak pięknie. No pięknie kobietka gra, pięknie.